Kochani, dzisiaj zagramy sobie w Toca Boca Łoka. Toca Boca, po prostu. Witajcie na kanale Zoey. Tylko dzisiaj sobie zrobimy wieczorną pielęgnację. Jak się wszyscy szykują do spania, także musicie chwilę poczekać. Muszę wszystko przygotować. Siemanko, kochani, ja jestem już ubrana, myję zęby i też tylko my się idziemy kłaść spać. Zobaczymy, czy tylko dziewczynki są ogarnięte. Jesteście ogarnięci? Tak. Ja tak, ja tak, ja. Dobra, to kładźcie się już spać. Do jutra, do jutra. Dobra. A jutro idziecie pierwszy raz do przedszkola. Co? My nie idziemy, my się boimy. Znaczy no, wy dziewczynki nie idziecie, tylko Leoś idzie. Ja nie chcę. Uff, to dobrze. No. Ale nie chcę. Też chcę. Mi się zazdrości, że idzie do przedszkola. Poznasz tam nowych kolegów lub koleżanki. Tak, koleżanki to możesz w snach poznać. No to dobranoc, dobranoc. Wszyscy buziaczka tam dostaniecie. Kurde. No, no, no. Dobranoc. Dobranoc. Idziemy do góry zobaczyć? Nie, pewnie są ogarnięte. Dobrze, ogień jeszcze rozpalimy na noc. Dobranoc, dobranoc. Dobra. Piesek też już idzie powoli spać. Kurde. Trzeba tu będzie spać. Kurde. Trzeba mu siedzonko załatwić. Temu poszłam na internecie. Siedzonka. Siedzonko dla piesków.
Że tu coś będzie. Nie wiem, tu? Tu raczej nic takiego chyba nie ma dla piesków. Nie no, ale wiedziałam. O, tu są dla piesków. Zobaczymy. Może to. To będzie idealnie pasować. Zobaczymy, czy jest coś jeszcze. Jest. Takie idealne to będzie też tu pasować. Które będzie obok dziewczynek. Tylko dziewczynki muszą być obok taty, a piesek też. Obok mnie, ale... Albo damy co innego, bo dziewczynkom pewnie będzie zabudzać sen i będą się budzić. To może to damy tu. Albo gdzieś tutaj. Tu damy. Jeszcze jakąś karmę mu damy. Takie. Takie widziałam gdzieś do wody to. Tu się będzie mógł napić i jeść. Już damy. Ojej. Tu niech sobie zje na kolację. Bo nie jadł kolacji i niech pójdzie spać. Bo wszyscy jesteśmy już śpiąci. A no tak, nie napoiłam dziewczynek. Nie, nie patrz, Duży. Nie patrz, Oliwcia, nie patrz. Co jest? Tu można odkrywać. O, fajnie, nie wiedziałam. Dobra, tu niech się napoją. No to druga niech się napoi. My też się napoimy. Wypiję sobie herbatę. No, wyleję jeszcze sobie Januszowi. Idziemy już spać. Dobranoc, dobranoc. Przepraszam za to, co tu było napisane, bo ja mam podładowany telefon. Tylko dziewczynki niech też już idą spać. Dobra. Niech śpią spokojnie. Nie mają żadnej przytulanki, ale to im jutro dam. Albo tutaj są, no tu jest. Dla niej dam przytulankę, bo ona jest młodsza o kilka tam minut. Ale to i tak jest młodsza.
Tymczasem u dziewczyny. Ja ubieram dzisiaj tę piżamę. Nie, bo ja. Ja. Jest mi zimno. Ale mi też jest zimno. To sobie ubierz co innego. Też chcę coś ubrać. Teraz to sobie ubierz tamto. A ja sobie ubiorę będę marzył. Mam pomysł. Przecież mamy te same. Tu jedna i tu druga. Idealnie, teraz nam nie będzie zimno. Dobranoc, dobranoc. Ej, bo zapomnieliśmy zębów umyć. Myślisz, że mama będzie zła? No będzie, dlatego pójdźmy lepiej umyć się. Jezu, burza zaraz będzie. My jesteśmy blisko podwórka. Ja już umyłam. Umyłam. Znaczy umyłem, umyję. Dobra, tu jeszcze jakiś olejek mamy do włosów. Perfumy. No właśnie. Włosy muszę ja też. I umyć twarz ręcznikiem. Haha, mam pieniądze. Ha. Dobra, to chodźmy już spać, bo zaraz się ciemno zrobi. Kilka godzin później. Ach, ale się wyspałam. Jest 8:00. Co się dzieje o 8:00? Przecież mamy dzisiaj, wiesz, to spotkanie z Adamem i Dawidem. No to wcale. Wcale ich nie kochamy. Wcale. Dobra, koniec żegnania. Musimy szybko iść. Nie możemy obudzić rodziny, bo się będą pytać, gdzie idziemy. Dobra, to ja ubieram to, żeby ładnie wyglądać. Moja torba jest perfekt. Weź coś normalnego ubierz. Dobra, to ubiorę to. No ładnie nawet.
To ty też coś nie. No ja ubrałam się, nie dobra. Ja to ubieram. Spoko. Biorę jakąś torebkę. Dobra. Telefon sobie tam mój spakuję. Kurde. Wziąć to. Dam telefon tu. Twój też dać, tak. Dobra. Zaraz się spóźnimy. Dobra, musimy już iść. Musimy iść delikatnie na dół. Rodzice nie zauważyli. Na serio. A nie na jeden? Bo chyba mieliśmy pojechać na jeden. Dobra. <clears throat> Nie wiem. Musimy jeszcze raz. Dobra, jesteśmy. Dobrze, że wyszliśmy. Musimy już iść. Wiem. Dobra, wychodzę. Dobra, to wychodzimy, chodź. Okej, już idę. Tam siedzą. Dobra, już są. Dawaj róże. Hej, hej. To dla ciebie. O, dziękuję. Wiem, że mam różowe włosy, ale kocham białe. <laughs> Cześć, cześć. To dla ciebie. O, jesteś taki sam jak kawaii. Wiem, razem kochamy kawaii. Mhm. Dobra, o, dobra, to kupmy może popcorn. Okej. O Boże, co oni tutaj robią? Ale kto? Nasi rodzice? Nie. Przecież to jest dramat. Jezu, dziewczyny, wszystko okej. Tak, tak, tak. Spokojnie się tak. Popcorn nic nam nie zepsuje. To my poprosimy cztery popcorny. Albo trzy, dwa. Dobra. Coś jeszcze tak, ja poproszę orężadę. Tu schowam. Ja poproszę wodę mineralną. O, to ja ci wezmę.
Ty jesteś taka słodka, dlatego ci wezmę lizaka. Kartą będzie, tak? Tak. Zapłaciłam. My siedzimy specjalnie tu. Nie no, to są jaja. Naszych rodziców. Co one tu robią? Nie wiem, ale chcę się dowiedzieć. Lili, Zuzu, co wy tu robicie? Nic, nic. Byliście z kolegami, tak? Tak. Jakby możliwe. Tak jakby to możliwe. No. Dobra, to my już skończyliśmy ten film, co mieliśmy oglądać. Aha. No to dobra. Pa. Dziewczynki. Nie jesteście na nas złe? Nie. Cieszymy się. Czemu? Bo znaleźliście kolegów. Tak, i co mama? Nazbieraliśmy na swoje studia, dlatego w piątek wyjeżdżamy. Co? No. Razem z nimi. Okej, no to spakujemy was. Okej, pa. Dobra, pojechali, czyli my idziemy na samą górę. I tu my, tak? Chodź do przodu. Okej, no to co oglądamy? Specjalnie dla was wybrałam. Poczekajcie. <clears throat> Leśny dwór. No to super. 2 godziny później. Ło, ale fajny był ten film. No, mi też się podobał.
Ojej, mój lizak. Dobra. To się cieszę. Jestem gotowa już na studia. To pa. Pa. Powiem tak, oczy się rumienią. <laughs> Zaraz, to wy nas kochacie? A wy nas? Tak, no to fajna grupka się z nas tworzy. Fajnie. O, zamykają już, chodźmy lepiej. Dobra. To chodźcie, może spakujemy się. O kurde. Dostałam informację, że jutro się rozpoczynają nasze studia. Co? No. To szybciej. Dzwońcie po... Napiszcie w komentarzach, czy chcecie drugą część. Nie musicie pisać, ja zaraz zrobię drugą część. Pa!